Nazywam się Sebastian Romanowski, pochodzę ze Stargardu Szczecińskiego. M M A zacząłem od dwa tysiące ósmego roku trenować. Zawodowe walki zacząłem już od dwa tysiące dziesiątego i do tej pory. No a czemu zacząłem trenować? Bo w, od dzieciństwa w sumie w, trenowaliśmy z bratem sporty walki, były to zapasy na początku. Tam były cały czas przepychanie, przepychania, że lubiliśmy też trochę się pobić na pięści. To trzeba było, trzeba było coś dodać. A M M A to było wszystko w jednym. Miałem i zapasy, i, lubię, i było bicie się po twarzy, więc wszystko w jednym wybrałem to. Trafiłem w dziesiątkę. Dobrze właśnie, w porządeczku, bo dużo wcześniej już wiedziałem o, o tej gali, więc wcześniej mogłem sobie już przygotować jakiś tam, y, program przygotowawczy. No i jest okej, czuję się dobrze, nie mogę doczekać się osiemnastego maja. No osiągnąć jak najwięcej, wiadomo. Jeżeli jest możliwość, to pas, a jeżeli nie pas, to po prostu jak najwięcej, to co można osiągnąć w tej organizacji, to żeby mógł osiągnąć. Widzę, że się fajnie rozwija ta organizacja, bo śledzę odkąd, y, tam widziałem, że Islam na niej walczył i prężnie się rozwija, fajnie ją promujecie. Co do przeciwnika mogę powiedzieć jedynie, że był gotowy, bo ja będę gotowy na sto procent, na bardzo mocną wojnę, więc szykuj się. A i chciałbym zaprosić serdecznie wszystkich kibiców i ze Stargardu, i spoza, fanów, y, moich, mojego brata. Po prostu, żebyście przyszli nam dopingować, im głośniej będziecie krzyczeć, tym my będziemy wam dawać większe show.